Tegoroczni maturzyści nie mieli łatwo najpierw z powodu pandemii koronawirusa. W ostatnich miesiącach przygotowania do egzaminu dojrzałości wprowadzono nauczanie zdalne. Sam termin matur długo nie był znany, uczniowie żyli w niepewności po to, by do egzaminów przystąpić nie jak zawsze w maju, lecz dopiero w czerwcu. W tym roku nie odbyły się egzaminy ustne, a jedynie pisemne. To zamieszanie odzwierciedlają niestety tegoroczne wyniki. W całej Polsce maturę zdało siedemdziesiąt cztery procent uczniów, siedemnaście procent będzie miało szansę na poprawkę jeszcze w tym roku, dziewięć procent nie zdało więcej niż jednego przedmiotu, a więc nie przysługuje im przystąpienie do poprawki. Zdawalność według danych Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej wyniosła w Lesznie siedemdziesiąt pięć procent, więc nieco więcej niż średnia krajowa, w województwie jak w skali kraju siedemdziesiąt cztery procent. Pierwsze liceum ogólnokształcące może pochwalić się stuprocentową zdawalnością. W drugim liceum ogólnokształcącym międzynarodową maturę zdało sto procent uczniów. Jeśli chodzi o pozostałych uczniów Kopernika, trzy osoby przystąpią we wrześniu do poprawki. Nie poznaliśmy jeszcze wyników w trzecim liceum ogólnokształcącym. W zespole szkół numer cztery maturę zdało sześćdziesiąt pięć procent uczniów. Wszyscy pozostali dopuszczeni są do wrześniowego egzaminu poprawkowego. Najwięcej uczniów poległo na matematyce. W zespole szkół elektroniczno-telekomunikacyjnych do egzaminu podeszło osiemdziesięciu trzech uczniów, zdało pięćdziesiąt dziewięć osób. Z dwudziestu czterech uczniów, którzy nie zdali egzaminu, dwudziestu przystąpi we wrześniu do poprawki, czworo nie zostało dopuszczonych do wrześniowego egzaminu. W zespole szkół ekonomicznych zdało sto czterdzieści siedem osób ze stu osiemdziesięciu trzech, które przystąpiły do matury. Cztery osoby nie przystąpią do poprawki. W zespole szkół technicznych, popularnym Koniorze, również największym wrogiem uczniów okazała się matematyka. Maturę zdało sto trzynaście osób, a więc siedemdziesiąt dwa procent uczniów. Nie zdały czterdzieści cztery osoby, spośród których trzydzieści dziewięć poprawi egzamin we wrześniu, pozostali nie zdali więcej niż jednego przedmiotu. Zespół szkół rolniczo-budowlanych to sześćdziesiąt procent zdanych matur, dwadzieścia cztery osoby mają prawo do poprawki ósmego września.